Tej hosyi jest tu grzyb, tej hosyi jest tu grzyb, choć zakryty, lecz prawdziwy, choć zakryty, lecz prawdziwy. Z nieba stawa w tym momencie, z nieba stawa w tym momencie. Jak wielki cud Bóg uczynił, jak wielki cud Bóg uczynił, że chleb ciało swe przemienił, że chleb ciało swe przemienił.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Moi drodzy, gromadzimy się na uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Pana Jezusa. Pragniemy dzisiaj zgłębić tę tajemnicę, tajemnicę tego, że wielki Bóg przychodzi do nas pod postacią chleba, pod postacią wina. Bóg, który jest nieskończony, nieograniczony.
Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy.
Według świętego Marka. W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, abyśmy poszli poczynić przygotowania, żebyś mógł spożyć Paschę?
I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć paschę z moimi uczniami. On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujecie dla nas. Uczniowie wybrali się i
Daj przetrwać mężnie prób ziemskich czas. O Jezu, pociesz nas. Słuchaj, Jezu, jak Cię błaga lud. Słuchaj, słuchaj.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Pierwszy dzień Przaśniku przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali paschę do spożycia? On odrzekł: idźcie do miasta, do wiadomego człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel kazał powiedzieć, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić paschę z moimi uczniami. Uczniowie zrobili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali paschę. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dawał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i dzięki uczyniwszy dał im, mówiąc: pijcie z niego wszyscy, bo to jest krew mojego przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam,
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Panie.
W owym czasie, gdy wielki tłum przybył z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: żal mi tego ludu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają nic do jedzenia. A jeśli ich puszczę zgłodna, zgłodniałych do domu, ustaną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli:
Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. Tej Hosyi jest Bóg żywy, tej Hosyi jest Bóg żywy, choć zakryty
Bóg zapłać, udało się.
Ty najświętszy.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus opowiedział faryzeuszom tę przypowieść. Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. W porze uczty posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko gotowe.
Wtedy wszyscy zaczęli się jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę cię, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem pięć par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł: ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy oznajmił to swemu panu. Wtedy pan rozgniewał się i nakazał słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i zaułki, wprowadź tu ubogich, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to Pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi między opłotki i zmuszaj do wejścia, aby dom mój był zapełniony. Bo mówię wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni,
Dziękuję za to, że się zostawił w tym sakramencie, abyś nas zbawił. Za swoje łaski tu wyświadczone, odbieraj od nas serca skruszone. Za swoje łaski tu wyświadczone, odbieraj od nas serca skruszone. Przed drogą wielbię Ciebie, W każdym momencie. Święty Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Niech będzie chwała, takiemu chwała i cześć. Niech będzie chwała, chwała. Niech będzie chwała, takiemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć. Takiemu chwała i cześć. I przed nim czołem. Stańmy wszyscy jednym kołem i uderzmy przed nim czołem.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus powiedział swoim uczniom: Ja jestem krzewem winnym, wy zaś latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie może, nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. I zbiera się ją i wyrzuca do ognia.
Jeżeli we mnie trwać nie będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to się wam spełni. Ojciec mój przez to będzie uwielbiony, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja była w was i aby radość wasza była pełna. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boże, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie
Pan z wami.
i z duchem Twoim.
Módlmy się. Panie Jezu Chryste, chlebie żywy, dający życie wieczne, spraw, abyśmy często Ciebie przyjmowali i zjednoczeni z Tobą przynosili owoc trwający na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.